Dzień dobry, moi mili Państwo. Przyczyny stosowania dopingu, które ja zauważyłem w swojej pracy. Na pierwszym miejscu stawiam problemy natury psychicznej. No, tak to wygląda. Brak akceptacji samego siebie. Ludzie, którzy nie są sportowcami, nie mają genetyki do sportu, nie mają predyspozycji, nie mają finansów, nie mają charakteru do sportu, ale mimo wszystko wchodzą na turbinę, bo chcą poprawić swoją samoocenę. Oczywiście widzą to zupełnie inaczej, gdyż ich mózg ich oszukuje, bo on czuje się dobrze, będąc na turbinie. Ale prawda jest taka, że większość z osób stosujących doping to są osoby, które mają problem z samym sobą. Tak to już jest, moi drodzy. Po czym to poznać? Bardzo prosto. Jak u alkoholika. Powiedz mu, żeby nie pił. Powiedz takiemu gościowi, słuchaj, to zejdź z bomby. Zejdź z turbiny na pół roku. I tak nie startujesz nigdzie, nic nie robisz, na pół roku zejdź. I zobaczysz, czy on zejdzie, czy nie zejdzie. Sam sobie zrób taki test. Drugi powód to jest również chęć natury psychologicznej, psychicznej. Jest chęć przypodobania się grupie, ale bardziej nie od strony, że sam w siebie nie wierzysz, czy sam się źle widzisz, ale jesteś w otoczeniu ludzi, którzy są sportowcami, którzy turbią, którzy jakaś, wiecie, fame MMA, klimaty, wiecie, zadymiarze, różne są, wiecie jak jest w życiu, prawda? Jesteś tam zbójem, masz kolegów zbójów i chciałbyś też być zbójem, no i chcesz być w tym klimacie, więc wchodzisz na turbinę. Wiem jak jest, wiem kogo prowadzę, wiem komu pomagam często. I moi mili Państwo, to jest też problem i to nagminny. Wpływ środowiska na danego człowieka. Zazwyczaj są to młodzi ludzie. W pierwszej grupie też to są młodzi ludzie, ale nie tylko. Bo w tej pierwszej grupie ci młodzi ludzie, oni dorastają i oni cały czas są tej samej mentalności. Są niedojrzali emocjonalnie. Tu z drugiej grupy natomiast bardzo często większość wychodzi, ale nie zawsze. Pewnie niejednokrotnie się z tym spotykacie, że widzicie gości, którzy się trzymają razem, trenują razem przez lat 10 na siłowni i zazwyczaj wyglądają dokładnie tak samo, jak wtedy, gdy ich poznaliście, lub tam czasami troszkę więksi, czasami troszkę mniejsi, bo woda weszła, woda zeszła.
No, przepraszam, może ty tak masz, no ale nie miejcie do mnie pretensji. Ja po prostu mówię, jak jest. Nie miejcie do mnie pretensji za to, że mówię, jak jest. Możecie mieć pretensje do wszystkich innych, ale nie do mnie. Bo ja nie mówię, że ty. Ja mówię ogólnie. Jeżeli cię to zabolało, co powiedziałem, myślisz sobie, ale frajer pierdzieli, to prawdopodobnie gdzieś tam coś jest na rzeczy. I weź sobie to do głowy. Ja cię nie umoralniam, ja ci po prostu rzucam lampkę. Taką, wiesz, czerwona lampka, cyk. Że może jest problem. Bo czasami się nie opłaca. Kolejna grupa osób, która stosuje doping i to rozumiem. Naprawdę, są osoby już dojrzałe, osoby ustawione jakoś, nie chodzi, że finansowo, ale życiowo, emocjonalnie i mają swoje ambicje. Sportowcami nie będą, ale mają swoje ambicje. Chcą tyle, tyle wycisnąć, chcą zrobić to, zrobić to. Mają swoje ambicje, które nie wypływają jedynie lub przede wszystkim z zaburzenia jakiegoś, czy w ogóle z zaburzenia, ale to są ich sportowe ambicje, jakieś takie marzenia mają swoje i stosują swego rodzaju doping, czy to będzie growth hormon, czy to będzie SA, czy to będzie peptydy, stosują to, aby osiągnąć swoje cele, swoje ambicje, by poczuć się, że zrobili coś, o czym zawsze marzyli. I ja to rozumiem, ja takich ludzi znam, prowadzę i to nie jednego, i chyba nie 10. Okej. I ostatnią grupą, najmniej liczną, są sportowcy. Sportowców bierze najmniej. W sensie, bo jest ich najmniej, patrząc procentowo. Oczywiście powinno być odwrotnie, jeżeli już, ale jest jak jest. Sportowcy to jest ostatnia grupa. Tutaj nikomu chyba, kto siedzi dłużej w temacie, nie trzeba nic tłumaczyć, dlaczego tak jest. Sport zawsze, wszędzie tam, gdzie są pieniądze, gdzie jest sława, gdzie jest poczucie zwycięstwa. Nie chcę mówić zawsze, zazwyczaj wchodzi doping. Bo dlaczego Stefan sobie myśli, dlaczego mam nie brać, skoro Karol bierze? I przegram tylko dlatego, bo on brał. No i też weźmie. Tak łopatologicznie tłumacząc, aczkolwiek uważam, że też mechanizmy tam są troszkę inne, bo ze sportowcami też sporo pracuję, ale to już nie chcę się na ten temat rozwijać. To są główne przyczyny stosowania dopingu. A czy to jest moralne, czy nie, to już zostawiam każdemu z osobna. Czy to jest dobre, czy to jest złe. Bo nie mi to osądzać, nie mi to oceniać, gdyż chcącemu nie dzieje się krzywda. Chcesz, bierzesz, nie chcesz, nie bierzesz. A czy kogoś oszukujesz? Dowiesz się w następnym materiale.